U, amore, wawa szkoła batore, mokre kalafiore, szare, kolorowe. Kredki mam w piórniku, kredki mam, a w piórniku dużo spraw, znajdzie się nawet gra. U, amore, wawa szkoła batore, mokre kalafiore, szare, kolorowe. Kredki mam w piórniku, kredki mam, a w piórniku dużo spraw, znajdzie się nawet gra.
Naperfumowany pachnie Dior, cała klasa. Pani patrzy dziwnie, coś mi fają jebie sala. Wojtek bierze Dafi, mówi Jacek wyjebane. Za dwie godziny mata, a po czwartej chyba zasnę.
Adaś ain't got problem because Adaś ma kosa.
Ale tak naprawdę to smok jara, co się poda. Z ziomalami na Zoomie wyłączam se kamerę. Zamawiam kebaba, no a potem liczę deltę.
U, amore, wawa szkoła batore, mokre kalafiore, szare, kolorowe. Kredki mam w piórniku, kredki mam, a w piórniku dużo spraw, znajdzie się nawet gra. U, amore, wawa szkoła batore, mokre kalafiore, szare, kolorowe. Kredki mam w piórniku, kredki mam, a w piórniku dużo spraw, znajdzie się nawet gra.
Gram, gram, po angielsku szynka to jest ham. Jak Filip Lamon gram sam, wyjebane mam. Ona pisze, lecz to spam, więc to bym wywalał. A tu włam, jakiś haker z Rosji mi przejmuje RAM. O kurwa.
Jakiś haker z Rosji mi przejmuje ram, pam, pam. Jak to jest możliwe, chyba sobie wgram. Antywirus zbałamucę kurwę jak za dawnych lat. Nie ma bram, tylko jakieś dziwne kody, a tu ha, ha, ha. Jacek jest już wyszkolony.
Urząd skarbowy to jest najsilniejsze plemię. Stan papierkowy straszny, drzew już nie ma w lesie. Ja jebie, o co chodzi z awangardą? Ja nie wiem, tylko tworzę sobie nacho.
U, amore.